Witajcie kochani, kolejny dzień naszych adwentowych rozważań. Bardzo dziękuję, że jesteście razem z nami, że jesteście również w przestrzeni Szukam Człowieka. Sobotni dzień razem z Matką Bożą chcemy na chwilę zatrzymać się nad kolejną perykopą ewangeliczną. Ale zanim perykopa ewangeliczna, chciałem podzielić się takim doświadczeniem. Jedna z uczennic z Michalickiego Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych w Miejscu Piastowym zapytała mnie, proszę księdza, czy w adwencie mogę iść na dyskotekę, czy mogę słuchać głośnej muzyki. Ja zastanowiłem się i odpowiedziałem jej, nie wiem czy trafnie, ale powiedziałem, słuchaj, w adwencie chyba powinniśmy się tak zachowywać jak matka, która oczekuje potomstwa, które jest w stanie błogosławionym. Czy taka matka pójdzie na dyskotekę, czy będzie słuchała głośnej muzyki? Może to zrobić, ale czy powinna? Czas adwentu jest czasem radosnego oczekiwania na przyjście małego dzieciątka Jezus. Dzisiejsza perykopa ewangeliczna, jak każda zresztą, ma wiele głębi. Już pierwsze zdanie może zatrzymać naszą uwagę. Jezus obchodził wszystkie miasta i wioski. Nie ma przestrzeni, która by nie obchodziła Pana Jezusa. Jezusa obchodzi każdy najmniejszy zakamarek naszego życia. On obchodzi nasze małe i duże sprawy. To zdanie, które najbardziej zafascynowało mnie w tym fragmencie, to jest zdanie: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, aby posłał, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Zauważmy, że Pan Jezus nie mówi: przyjdźcie do mnie, bo potrzebuję pomocy żniwiarzy. On mówi: proście Pana właśnie robotników. I może dzisiaj warto zdać sobie taki rachunek sumienia, zadać pytanie, czy ja modlę się o liczne i święte powołania do stanu kapłańskiego i zakonnego. Wielu z nas już podjęło decyzję o swoim powołaniu. Czy potrafię modlić się o dar licznych i świętych powołań do stanu kapłańskiego, do zakonnego? I druga sprawa, jestem przekonany, że każdy w swoim życiu, zwłaszcza ci, którzy nie podjęli jeszcze, nie wybrali drogę powołania, powołania, powinni zadać sobie to pytanie, czy ja nie powinienem wybrać ścisłej współpracy z Panem Bogiem w kapłaństwie, w życiu zakonnym. Kochani, niech czas tego radosnego oczekiwania będzie czasem wzmożonej modlitwy o liczne święte powołania do stanu kapłańskiego, zakonnego, a może ktoś z młodych, który jeszcze nie zdecydował, będzie chciał odważyć się na piękną przygodę z ścisłym zjednoczeniem się z Bogiem w kapłaństwie, w życiu zakonnym. Szczęść Boże.